Mu tego za złe.
Mhm.
Co wiesz o Archaniele?
To Turianin, samozwańczy szeryf, który lubi sobie umilać czas, zabijając najemników. Poza tym nic o nim. Zwykle pojawia się w najgorszym momencie i wpieprza nam się w robotę. Moim zdaniem już dawno powinien być trupem.
Dobrze.
Pójdziemy już.
Dobry pomysł. Zajrzyj do Katki.
Nie, nie zajrzę.
Zamelduj się u Katki.
Katka?
Sorki, ale parę miejsce się skończyło i musiałem partycję zmienić. Niespodziewanie. Co to było?
Solki?
Poznaliście go, jak was tu przywieźli. Zameldował mi, że idziecie. Odstajecie od reszty wolnych strzelców. Tak czy siak. Oddział infiltracyjny zaraz da sygnał. Archanioł obudzi się z ręką w nocniku. Masz jakieś pytania? To może być ostatnia okazja.
Dobra, nie fajcz.
Będziesz nas osłaniał ze śmigłowca?
Ha, tylko Tarak nim lata. Poza tym nie jest jeszcze gotowy. Sukinsyn Archanioł nieźle go poobijał ostatnim razem. Jeszcze parę poprawek i będzie jak spod igły.
Czemu koordynujesz atak i naprawiasz śmigłowce?
Jestem w oddziale infiltracyjnym. Nasza drużyna korzysta ze wsparcia śmigłowca. Ja zostaję na tyłach. Organizuję wolnych strzelców i utrzymuję śmigłowiec w gotowości.
Jedyna droga prowadzi przez most?
Dopóki nie naprawimy śmigłowca albo saperzy nie dokończą tunelu. Słuchaj, mamy plan. Nie potrzebujemy twoich świetnych pomysłów. Zrób swoje, odbierz kredyty i zjeżdżaj do domu.
Dobrze. Muszę coś musiałem porobić tutaj u siebie. To jest też...
Ty poprowadzisz atak?
Ha, Tarak nie płaci mi, żebym walczył. Ja tylko planuję ataki i naprawiam ten cholerny śmigłowiec. Wy, wolni strzelcy, macie przywilej. Przyjąłem. Oddział Bravo, naprzód!
O, gdzie brawo. A gdzie alfa?
Archanioł będzie miał niezłą niespodziankę, ale to znaczy, że muszę się śpieszyć.
Ale pomogę mu.
Musi być kompletnie sprawny, zanim Tarak zechce znowu z niego skorzystać.
Bardzo mu pomogę.
Przemęczasz się.
<laughs> Dobre, dobre.
Archaniołowi zostało niewiele czasu.
Na co do cholery czekamy?
Chodźcie, zrobimy im niespodziankę.
Wróg się zbliża! Zabijcie ich!
Go, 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 Power Ranger. Chwileczkę. No dobrze, no.
Jest z Archaniołem.
Ej, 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 panie.
No poleci.
To może się przydać.
Coś chciałem zrobić.
Archanioł?
Nie, twoja mama.
Shepard. Myślałem, że nie żyjesz.
Garrus, co tu robisz?
Ćwiczę strzelanie, żeby nie wyjść z formy.
Wszystko dobrze?
Bywało lepiej, ale dobrze widzieć przyjazną twarz.
Słyszeliście może?
Zabijanie najemników to ciężka praca. Szczególnie w pojedynkę.
Moją starą. Dobra, bez jaj, bez jaj.
Co robisz na Omedze?
Miałem dość biurokracji w Cytadeli. Uznałem, że więcej zdziałam na własną rękę. Przynajmniej nie trudno tu znaleźć przestępców. Wystarczy podnieść broń i strzelić.
Jak udało ci się wkurzyć wszystkie duże grupy najemników w układach Terminusa?
Nie było łatwo. Musiałem się napracować. Nie mogę uwierzyć, że połączyli siły do walki ze mną. Muszą mnie nienawidzić.
Od kiedy nazywasz się Archaniołem?
Miejscowi tak mnie nazwali. Za dobre uczynki. <laughs> Nie przeszkadza mi to, ale ty mów mi po prostu Garus, proszę.
A swoją drogą parę razy mnie trafiłeś.
Tylko pociskami obezwładniającymi. Do wesela się zagoił. Nie chciałem, żeby najemnicy nabrali podejrzeń.
Aha.
Rozwaliłem ci tylko tarczę.
Ta. Tylko ja i tak musiałem trzepnąć.
Gdybym chciał zrobić coś więcej, to bym to zrobił. Poza tym wcale ci się nie śpieszyło. Chciałem, żebyś się ruszył.
Nie, jasne, no, musiałem biec, nie.
Udało nam się wejść, ale nie wiem, czy równie łatwo będzie się wydostać.
Ten most ocalił mi życie. Kiedy ci idioci przez niego przechodzą, mam ich na widelcu, ale w drugą stronę będzie tak samo. Ale to działa w obie strony. Wyrżną nas, jeśli spróbujemy się nim wydostać.
Mamy tu siedzieć i czekać, aż nas załatwią?
Nie panikuj.
Nie jest aż tak źle. Dotąd ich tu odpierałem. A z waszą trójką... Sugeruję, żebyśmy utrzymali to stanowisko, zaczekali na lukę w ich obronie i spróbowali szczęścia. Zawsze to jakiś plan.
Jak się wpakowałeś w taką kabałę?
Moje uczucia wzięły górę nad rozsądkiem. To długa historia. Umówmy się. Ty wyciągniesz mnie stąd w jednym kawałku, a ja ci wszystko opowiem.
Walcząc wspólnie, odeprzemy ich.
Masz rację. Tutaj przewaga liczebna nic im nie pomoże. Co oni kombinują? Wiedzą już, że ich oddział infiltracyjny dostał w kość. Spójrz. Zwiadowcy. To zaćmienie.
Chód.
To więcej niż zwiat, ale jest o jednego mniej.
Racja. Przygotujmy się. Zostanę tu na górze. Z tego stanowiska mogę narobić niezłych szkód. A ty? Rób, co potrafisz najlepiej. Jak za dawnych czasów, Shepard. Przywalmy tym sukinsynom z całych sił.
Gdzie? Mam snajperkę, przecież zapomniałem o tym. No. Bum.
No to jedziemy.
Uwaga, rozstawiają snajperzy.
To co za roboty? To co to jest? Dobra, dobra. No mało amunicji strasznie jest do tego czegoś.
Czekajcie, gdzie tu jest?
Świetnie!
Tak jest!
Nie, dobra, muszę tam do nich zejść, bo... Ej, no, gdzie jest ten karabin? Strzelba. No dobra. Muszę im pokazać, gdzie raki zimują. Ale potem jak zhakuję safe, a jednak go nie będę hakał.
Zdjąłem ten cel. Jednego mniej!
Ej, sorry, wiem, gram jak nubek, ale to <laughs> przez to, że dawno nie grałem.